Ostatni raz byłem u fryzjera 25 października 1985 roku. To był fryzjer na dworcu głównym we Wrocławiu i za strzyżenie na glacę zapłaciłem 10 ówczesnych złotych. No i od tej pory strzygą mnie ludzie z najbliższego otoczenia, albo sam się strzygę. Ostatnio właściwie bardzo często sam. I to zazwyczaj w sytuacjach stresowych. A ponieważ jutro czeka mnie ciężki dzień, to chyba taka sytuacja nastąpiła i postanowiłem trochę się <laughs> uporządzić. Będę się golił normalną maszynką i nie tutaj, ale ostrzygę się nożem. Generalnie włosy zaczynają mnie wkurzać, przeszkadzać mi, jak zaczynają się robić dredy. A dredy robią się, bo po umyciu głowy ręcznikiem wykonuję okrężne ruchy i nigdy się nie czeszę. No stąd taka fryzura porypana. Ostatnio matka stękała, żebym się ostrzygł, no to się strzyga. Chociaż nie dlatego, że prosiła o to, tylko no, po prostu sam odczułem taką potrzebę.
Byłem ostatnio u notariusza. Załatwiałem jakieś tam sprawy spadkowe i zauważyłem, że bardzo się spodobała moja fryzura aplikantkom. Poznałem to po ich minach. A może nie tylko fryzura. Także jakaś pora na zmiany przyszła. Dobra. Jeszcze z tyłu trzeba podciąć. No. Od razu inaczej. Chyba spoko. No, jak się ogolę, będę jak nowy. Zajebiście. Dobra.
To nie jest żaden eksperyment, ale warto zwrócić uwagę na to, jak odmiennie można postrzegać tego samego człowieka, sugerując się wyłącznie jego wyglądem. No skoro już się wygrzebałem z domu, <clears throat> to jest etui. No, nie będę trzymał długopisu w etui. W każdym razie to jest ten długopis, który sobie zamówiłem niedawno. To jest długopis Fenix T5Ti z tytanu. Długo na niego czekałem, a tylko dlatego, że nie było w takim kolorze naturalnym. <clears throat> Końcówka krusząca, zrobiona z jakiegoś stopu wolframowego. Z drugiej strony część do pisania, czyli końcówka do pisania, zaopatrzona we wkład ciśnieniowy. Ale ten wkład ma takie same wymiary jak takie wkłady zwykłe do Zenita, więc nawet gdyby był jakiś problem z dostaniem czegoś takiego skupieniem, to nie będzie problemu z tym, żeby długopis w ogóle pisał. Piszę pod wodą, piszę do góry nogami, no i ładnie wygląda. O, i bardzo się z niego cieszę. <clears throat> Czy ja go nie będę używał w takim zestawie przedmiotów, które ze sobą codziennie noszę. Wrzucę go do plecaka ucieczkowego, takiego <laughs> trochę śmiesznego, który niebawem omówię. To znaczy nie sam plecak, tylko jego zawartość. No. Aha, no i każdy z tych długopisów ma indywidualny numer. Występuje w wersji tytanowej w trzech odmianach kolorystycznych, czyli taka naturalna, <clears throat> tytanowa, niebieska, którą mógłbym zaakceptować, ale której też nie było, i fioletowa, która była, <laughs> ale nie chciałem fioletowego. Także bardzo fajny gadżecik. Jestem z niego zadowolony. <clears throat> Tym bardziej, że gdzieś posiałem swój długopis Uzi Skull Crusher. <laughs> Właśnie o takiej śmiesznej nazwie. No, ten bardzo mi się podoba. No i przyjemnie się trzyma do pisania. Fajny jest. Także jestem zadowolony.